Za nami średniowieczny weekend muzyczny Grajek Tysiąclecia. Przez 3 dni rynek wypełnił się brzmieniami wiolonczeli, gitary, harfy, śpiewu czy rytmami afrykańskich bębnów. Jako pierwszy na gnieźnieńskiej scenie wystąpił zespół Dikanda.
Zespół Dikanda to zespół, który prezentuje muzykę świata. Pochodzą z Podhala, ale też można usłyszeć bałkańskie rytmy, ale także staropolskie. Także jest to na pewno ciekawa propozycja dla każdego, kto lubi muzykę świata. Zespół, który wydał już wiele płyt, grają ponad 20 lat, no i grali praktycznie na całym świecie.
Jak mam się zatrzymać, kiedy ty mi mówisz leć? Jak mam cię dogonić, nie wiem, czy ja chcę tak biec. Noc i dzień mi zagra, słowa szepnie mgła. Zaśpiewa mi woda, zatańczy ze mną wiatr.
Same najlepszości i same zacności, takie jakie jest to miasto. To znaczy muzykę zespołu Dikanda, czyli to wszystko, co mamy w sercach, co wszystko, co jest wynikiem naszej prawie 30-letniej drogi na scenie, ale też to, jacy jesteśmy teraz, czyli ogień muzyki bałkańskiej, bliskowschodniej, gorące rytmy, elementy Afryki, ale to wszystko skomasowane w naszych własnych kompozycjach w większości i w naszym dikandowym stylu.
Dikanda kocha koncerty, w sensie to jest nasze środowisko naturalne. Ja tak może zdradzę, może nie powinnam tak mówić, ale ja nie przepadam za pracą w studio, za takim trochę nienaturalnym środowiskiem, gdzie ta muzyka no, z pewnych powodów musi być poddana jakiejś tam obróbce. Ja lubię ten spontan i Dikanda się w tym najlepiej czuje. Lubimy to spotkanie, lubimy tą wymianę energii, to są może oczywistości, ale to naprawdę daje nam taki sens tego, że robimy to od tylu lat i że wciąż mamy ochotę i energię robić to nadal.
W sobotę gnieźnieńskiej publiczności zaprezentowała się Malwina Paszek.
Malwina Paszek jest artystką, która pochodzi z Wielkopolski. Będzie grać na lirze korbowej, także też mocno związana z nami osoba, bo już kilka razy mogliśmy ją oglądać w Gnieźnie, chociażby podczas zespołu w Starym Ratuszu, którym mieliśmy koncert 3 lata temu, Province Posen. Tym razem Malwina Paszek solo, ale myślę, że znakomicie wypełni swoją osobowością ten rynek. Natomiast ostatniego dnia o 18:00 w niedzielę zespół muzyki dawnej Huskarl, czyli gnieźnieński zespół, który przeniesie już nas typowo na koniec tego weekendu w średniowiecze, wczesne średniowiecze. Będzie można usłyszeć tradycyjne instrumenty, zobaczyć tradycyjne stroje, ale także zespół tańczy i animuje widzów, także na pewno będzie świetna zabawa.
W sobotę i niedzielę na ulicach Gniezna można było spotkać także grajków ulicznych.